Cześć, słuchajcie, ja ruszam w małą wyprawę, bardziej taką wycieczkę w porównaniu do tego, co robi mój pilot Szymon Gospodarczyk. Mianowicie jutro, pierwszego czerwca, planuję dołączyć do Szymona na, podczas jego wyprawy na Głównym Szlaku Beskidzkim. On podróżuje, z tego co pamiętam, dziewiętnaście dni. Ja będę z nim szedł jeden dzień, około trzydziestu kilometrów po górach. W tej chwili wyjeżdżam, ponieważ dzisiejszą noc spędzę w Jordanowie, w domu rodzinnym Szymona. Jutro rano z Kubą, bratem Szymona, wyruszymy i dołączymy do Szymona na szlaku. Następnie ja pokonam z nim cały dzień, aż do jego domu rodzinnego, ponieważ jutro ma wyjątkowy nocleg, śpi na Głównym Szlaku Beskidzkim u siebie w domu. Także jutrzejszy dzień myślę, że będzie wspaniałą przygodą, odreagowaniem i e, miło spędzonym dniem dziecka. Także e, tak rozpoczynam ten film i e, zapraszam Was do oglądania ujęć, e, które przygotowaliśmy dla Was z Szymonem. Mamy godzinę za dziesięć siódma i właśnie z Kubą ruszamy w stronę Szymona. Gdzie jesteśmy dokładnie teraz?
Jesteśmy w Obidowej, właśnie wychodzimy na Stare Wierchy i pójdziemy w kierunku Turbacza, tak żeby się spotkać z Szymonem.
Szymon rusza też koło godziny siódmej, także myślimy, żeby się spotkać gdzieś tak w połowie drogi od nas i od jego noclegu, także ruszamy. Idziemy sobie, jesteśmy na jedenastym kilometrze. Szymon, gdzie jesteśmy teraz?
Teraz jesteśmy na Maciejowej, mieliśmy zjeść racuchy, ale schronisko czynne dopiero od jedenastej. Tam ładnie widać Luboń Wielki i Rabkę Zdrój.
Okej, ile mamy jeszcze do przejścia dzisiaj?
No, dzisiaj jest długi etap, także musimy zejść do Rabki i przez Skawę dojść do Jordanowa i mamy do celu jeszcze dwadzieścia jeden.
A jak samopoczucie?
Bardzo dobrze. Mam dzisiaj, towarzyszy mi mistrz Polski, <laughs> także nic tylko iść.
Na razie forma dopisuje, ale to się łat-, łatwo tak popisywać, jak się tak idzie jeden dzień. Szymon tutaj idzie takim oszczędnym krokiem, zaskoczył nas, jak szliśmy w jego e, kierunku, wyszedł z lasu jak taki człowiek lasu, zza drzewa. Także tutaj czuję się idealnie, z niedźwiedziami to mi wygląda, że on rozmawia po prostu, jak podchodzą do niego.
No, trochę się tego bałem. Trochę się bałem tych niedźwiedzi w Bieszczadach, ale przetrwałem po czterech dniach, już byłem silny, także jest wszystko dobrze.
Byłeś swój.
Dokładnie.
My już jesteśmy na mecie dzisiejszego etapu. Szymon przeszedł z góry Turbacz do Bystrej, tak? To był chyba...
Do Bystrej Podhalańskiej.
To był, to był długi, długi etap dla Szymona, bo około trzydziestu siedmiu kilometrów. Ja jeszcze od rana z Kubą, bratem Szymona, weszliśmy do niego w stronę Turbacza. Razem wyszło około czterdziestu dwóch kilometrach, także pie-, pierwszy raz w życiu taki etap, e, maratoński. Natomiast to, co robi Szymon, e, mogą zrozumieć tylko osoby, które choć kawałek się z nim przejdą, ponieważ e, nie ma w tym nic wspólnego z takiej lightowej wycieczki po górach, która sprawia tylko i wyłącznie przyjemność. No ale mam kilka pytań do Szymona, dla każdego, kto może będzie chętny, żeby się wybrać na e, główny szlak beskidzki.
Hmm.
E, powiedz mi, skąd w ogóle taki pomysł?
Wiesz, no Jordanów jest na szlaku, głównym szlaku beskidzkim. Ja jestem stąd, zawsze o tym myślałem. Zresztą oglądałem wiele relacji na Beskidomaniakach czy na Instagramie chłopaków, którzy to poko- pokonywali. W zeszłym roku jeden y, kolega tutaj nawet spał w moim pokoju, więc chyba jakoś to zaznaczył to miejsce i stwierdziłem, że teraz jest pandemia, nie ma rajdów, to jest jakby okazja, żeby pójść, bo zawsze miałem czas w zimie albo w listopadzie, kiedy nie ma dobrej pogody, dzień jest krótki, a tutaj, wiesz, wszystko się dobrze poskładało, więc stwierdziłem, że to jest ten czas i trzeba atakować i próbować.
Jakbyś miał powiedzieć takie największe trudności, bo to już jest czternasty dzień, tak?
Mhm.
To, to takie trzy największe trudności, które cię spotkały, może nie zaskoczyły, ale na coś się muszą wszyscy przygotować.
Zaskoczyło mnie, że czasem ten szlak jest tak wąski, tak nieprzetarte ścieżki, w sumie coś takiego jak dzisiaj, że, no, że to było dla mnie dużym zaskoczeniem, że nie wiedziałem, gdzie iść. Dużo błota w Beskidzie Niskim mnie zaskoczyło, no i przede wszystkim to, że tak mało ludzi było w Bieszczadach, jak szedłem. No bałem się trochę tych niedźwiedzi, a dodawa-, nie dodawało mi to otuchy, że jestem jeszcze sam na szlaku i przez cały dzień nikogo nie spotykam. To było dla mnie bardzo trudne.
I planujesz wycieczkę razem na ile dni?
Łącznie planuję na dziewiętnaście dni.
I to jest takie tempo mocne, czy takie...
Nie, uważam, że to jest takie tempo większości ludzi, którzy to robią i to jest takie tempo, że jak się nie przesadzi na początku, to spokojnie można te etapy... Przychodzę i mam czas odpocząć i jestem w stanie to zrobić. Jakbym forsował się i robił dłuższe etapy, to jest ryzyko, że coś nie pójdzie za chwilę.
No, moje wrażenie jest w ogóle takie, że największym problemem są same stopy, bąble po prostu, które występują. To nie jest tylko chodzenie nawet nie po delikatnych pagórkach. Czasami te wzniesienia są po dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent i też te zejścia nie są łatwe, ale Szymon działa też z kijkami. Chyba kijki jak najbardziej rekomendowane do każdej takiej wycieczki.
No, tak naprawdę trochę już chodzę po różnych górach, a pierwszy raz w życiu wziąłem kijki, bo mi taka koleżanka poleciła. No i uważam, że to jest strzał dziesiątkę. Te kijki naprawdę dodają tyle mocy od samego odepchnięcia się do góry i tak samo asekuracja przy zejściu. W ogóle jak jest ślisko, to jest naprawdę super sprawa.
A powiedz mi jeszcze, czy się przygotowywałeś, jakby wiedząc, że masz ponad pięćset kilometrów do zrobienia, to czy robiłeś jakieś treningi przed, czy tak poszedłeś?
Można powiedzieć, że ja nie wiedziałem, że ten szlak pójdę, że ja w dwa dni podjąłem decyzję, że idę, bo jest ten czas, ale tak naprawdę jak zaczęła się pandemia, to zacząłem biegać i myślę, że to była super jakby droga przygotowawcza, no bo jakby nie mam problemu z żadnymi mięśniami podczas, po całym dniu, tylko właśnie bolą mnie stopy najbardziej od asfaltowych fragmentów.
Okej.
Także no nieświadomie się przygotowywałem przez to bieganie, <laughs> także super wyszło.
Jesteśmy w Jordanowie, Szymon ma jeszcze cztery dni. Polecam wszystkim dołączyć do niego i, i to przeżyć, ponieważ jest to wspaniałe w ogóle, jeżeli chodzi o kontekst krajobrazów, jeżeli chodzi o wydolność i spędzenie czasu w górach. Przy okazji można posłuchać anegdot od Szymona. Już wiele osób się podłączyło do jego wycieczki, między innymi szedłeś za Ronem Domżałą, tak? Jeszcze były też inne osoby.
Tak, miałem kilku jakby, no przede wszystkim z Aronem to był pierwszy taki trudniejszy etap.
E, no, fajna przygoda, bo przez dziesięć godzin żeśmy wspominali, jak żeśmy zdobywali Puchar Świata w Maroku, jak zaczynaliśmy w Maroku, w Puchar Świata na ostatnim rajdzie w Maroku, jak żeśmy zaczynali w ogóle rajdy cross country. No i to była na pewno długa i fajna wycieczka. Później w Gorlicach spotkaliśmy się z, z drugim kolegą z rajdów, tak samo terenowy, u którego spędziliśmy noc. Także jest to naprawdę mega przygoda. No ostatnio szedł ze mną Kamil, odcinek z Rytra do Krościenka, na dzisiaj szedłeś ty, także dzisiaj do mnie dzwonił drugi kolega, że znajomi ze studiów się wybierają ze mną za, za dwa dni na Marokowych Szczawinach, mam ich spotkać, także no niby idę sam, a tak naprawdę co chwilę kogoś spotykam.
No poza tym my wszyscy idziemy razem z Szymonem codziennie, czy tam na Facebooku, czy na Instagramie. Szymon daje te relacje, także trzymamy kciuki do samego końca i jeszcze raz wielki szacun. Niezmiennie jak coś robisz, to tak profesjonalnie, że tylko można naśladować.
No dziękuję bardzo. No jest to taka realizacja mojego marzenia. Nie mam w ogóle takiego, nie wiem, spadku formy, czy muszę się zmuszać do czegoś. Codziennie wstaję i jestem zadowolony, że mogę iść dalej i że mam jakiś tam cel.
Dokładnie, także pozdrawiamy Was i zapraszamy do śledzenia Szymona.
Trzymajcie się.